Debil, który zainwestował w auta elektryczne, to się nigdy nie sprawdzi.
Małe samochodziki miejskie, elektryczne.
Zgadzam się z tym, że Elon Musk jest trochę takim sprzedawcą marzeń.
Takich y, Musków, czy ludzi z takim mindsetem powinno być jak najwięcej.
Znaczy musimy pamiętać przede wszystkim, że wycena Tesli aktualnie to jest osiemset czterdzieści pięć miliardów dolarów.
Jak tylko republikanie dochodzą do władzy lub jakaś prawica, to zaczyna się grillowanie ich i wszystkich ich sojuszników.
Ja jestem fanem Elona Muska. Słuchajcie, Business Insider pisze, akcje Tesli runęły, rynek yy, kwestionuje wycenę, ty, to tylko nadzieje. I znowu bardzo krótko, <laughs> notowania akcji Tesli wciąż spadają, a inwestorzy, chyba szósty tydzień z rzędu z tego co czy, a inwestorzy zastanawiają się, czy są przewartościowane, ponieważ biznes samochodów elektrycznych ma problemy.
No.
Większość bardzo wysokiej wartości Tesli opiera się na robotach, których firma jeszcze nie wyprodukowała. No i teraz tak, akcje, akcje Tesli spadły prawie o połowę w ciągu trzech miesięcy. Mimo tak dużej przeceny inwestorzy wciąż zastanawiają się, czy kontrolowany przez Elona Muska producent aut elektrycznych nadal jest przewartościowany. Kapitalizacja rynkowa spadła o czterdzieści pięć procent w stosunku do rekordowego poziomu półtora biliona dolarów z siedemnastego grudnia. No i w sumie tyle chciałem przeczytać. Słuchajcie, co? Ktoś jeździ Teslą tutaj?
Nie.
Nie? Ktoś, ktoś ma akcję Tesli?
Znaczy ja nie jeżdżę. <clears throat> Znam kogoś, kto, kto jeździ, powiedział mi to i owo.
Ja...
I co ci powiedział? Dawaj.
Znaczy trzeba ładować co chwilę.
Hmm.
<laughs> Szczególnie u nas w Krakowie, gdzie się nie da i nie ma gdzie.
Znaczy można... No, znaczy po mieście można jeździć, nie? Ale gdzieś tak dalej pojechać, to, to, to jeszcze jak sobie włączysz ogrzewanie i tak dalej.
Hmm. Ten Hołowczyc.
I to słuchajcie, to nie są opowieści, że gdzieś w internecie wyczytałem, tylko też na własnej skórze doświadczyłem.
No.
Jak ze wspólnikiem jeździliśmy do klienta w Rzeszowie, no to maksymalnie naładowana Tesla, Model Y, dojedzie do, do Rzeszowa, ale żeby wrócić do Krakowa, to już musi się tam na takiej stacji trochę podładować. I o ile tam można jechać jeszcze w tamtą stronę tak sto czterdzieści na godzinę faktycznie, czyli tyle, ile się da, to to się wraca już sto piętnaście, bo ci pokazuje, że jak będziesz jechał szybciej, to będziesz musiał się w Tarnowie zatrzymać na doładowanie.
Mhm.
Więc tak, to są realne problemy, realne, realne wyzwania i myślę, że rynek zaczyna to wreszcie mm, gdzieś tam kwantyfikować i, i też dostrzegać, że taki diesel czy, czy jakiś inny tam y, samochód może, może ma swoje wady, ale przynajmniej można nim jechać, a nie cieszyć się.
I wrócić.
To jest jeden z moich znajomych, jeden z pierwszych w ogóle użytkowników Tesli w Krakowie.
Myślałem, że jeden z pierwszych twoich znajomych.
No nie, ale akurat jeden z pierwszych użytkowników chyba w Krakowie, tam nie wiem, w osiemnastym czy dziewiętnastym sobie zakupił.
Przepraszam. Głupoty.
Tak bardzo, bardzo wcześnie. No i pamiętam, jak mi opowiadał, że to właśnie super, bo jak on gdzieś jedzie to na przykład do Hiszpanii, to tak sobie może książkę poczytać, bo się zatrzyma, kawę sobie wypije.
Przeczyta nawet, bym powiedział, nie może poczytać.
Mm.
Tak, no i super, nie? I teraz znowu, nie? To, to dla kogoś być może jest fajne, ale dla większości użytkowników nie jest, więc auto elektryczne nigdy nie będzie masowym. Oczywiście teraz taką tezę wygłosiłem straszną, nie? Żebyście mnie po, pohejtowali trochę, ale to taką mam opinię, nie?
Tak, ale
Że to nie jest auto, które, które będzie miało charakter masowy. Natomiast jest jeden plus, żeby nie było, że tylko hejtuję.
Małe samochodziki miejskie, elektryczne. To uważam, że to jest super rozwiązanie.
To znaczy tak, a ja bym tak rozwinął to, co mówisz, że w ogóle głupotą jest ta walka między samochodami spalinowymi i elektrycznymi, bo to oba, obie rzeczy mają swój ogromny sens. No patrzcie, no genialny wynalazek, silnik spalinowy, że nalewasz coś tam w parę sekund i to potem jedzie. Możesz sobie tego naładować do bagażnika drugie tyle i dalej dolewać, jesteś niezależny.
I to dłużej niż parę sekund, tak. Mhm.
Z drugiej strony na przykład silnik elektryczny, z fizyką miałem dużo w życiu do czynienia, też jest cudownym wynalazkiem, nie ma żadnych biegów, niesamowita wydolność i tak dalej. I te Tak, i, i jak ktoś sobie żyje w mieście i gdzieś sobie przejeżdża jakieś małe odległości i nie chce, nie chce dymić, bo jest mały ruch powietrza w środku miasta, no to naprawdę to i to ma sens.
Małe straty energii też oczywiście. Dokładnie. Tak.
Natomiast na trasę kogoś wysyłać autem elektrycznym z kolei też można by się zastanowić.
Mhm.
Tutaj dieselek ze swoim małym spalaniem, dużym bakiem jest po prostu, jest po prostu fajny. A wracając, a wracając już do tematów bardziej ogólnych, czyli do Muska, no to jest jakby no standardowe. No każdy, kto się coś orientuje w polityce, wiedział, że jak tylko, jak tylko republikanie dochodzą do władzy lub jakaś prawica, to zaczyna się grillowanie ich i wszystkich ich sojuszników. No więc jakby te spadki Tesli, no to jedno to jest tam wpływ rynku, ale ten wpływ, wpływ rynku i, i tendencji jest zbyt mocno skorelowany z tymi wyborami. No zwróćcie uwagę, nie? Te wszystkie kartki to sobie ludzie na, naklejają, że ja kupiłem Teslę przed wyborami, czy tam jakieś te rzeczy. No więc jakby teraz następuje taki, taki rewanż, taka zemsta tej, tej bogatej kalifornijsko-nowojorskiej klasy, że tak się wyrażę, na, na, na Musku i to ma pewnie jakiś wpływ, natomiast czy bym przeniósł te wnioski na, ogólnie na, na, na rynek aut elektrycznych?
Mhm.
Wydaje mi się, że jakaś taka racjonalność może powoli się zacznie się, nie? Czyli właśnie to, to co mówiłem na początku, czyli takie praktyczne argumenty dotyczące po prostu tych dwóch możliwości. Nie?
Znaczy musimy pamiętać przede wszystkim, że wycena Tesli aktualnie to jest osiemset czterdzieści pięć miliardów dolarów, co stanowi e, sumę dziewięciu kolejnych największych firm, które produkują samochody, więc to jest ogromna wycena mimo wszystko. Nawet jeśli spadła teraz o ileś tam procent o, z tego topowego momentu, który miał miejsce w grudniu.
No.
I Elon Musk, ja jestem fanem Elona Muska, nie dlatego, żebym był fanem Tesli, czy fanem Solar, no to on ma ten Solar, Solar Roof, tak, czy jakichś tam jeszcze innych jego biznesów, tylko tego, jak on buduje biznes, nie? Bo to, że on wszedł i zaangażował się teraz w politykę, to jest jakby inna inszość i niestety tutaj został, jest, ja myślę, że on to przewidywał, że tutaj jest pewien błąd strategiczny, bo popierając republikanów, którzy no nie, nie są demokratami, a jednak o walkę o, o prąd, czyste powietrze i lewicowe wartości mają przede wszystkim demokraci, no
Mhm.
No.
to było wiadomo, że będzie jakiś backfire, nie? Że mu się dostanie,
Że będzie biczo, biczowanko.
Dokładnie.
że, że mu się dostanie po tyłku i no, no trzeba byłoby być idiotą, żeby tego nie przewidzieć. Więc jeśli zrobił to świadomie, to znaczy, że on to przewidywał od początku, tak?
Na bank.
Więc uznawanie, że to jest głupie, że on tego nie przewidział, no, no sorry, z całym szacunkiem, no ale jeśli przeciętny ktoś taki jak ja jest w stanie jakby to przewidzieć, to tym bardziej on.
Mm.
Natomiast zgadzam się z tym, że Elon Musk jest trochę takim sprzedawcą marzeń, jest trochę takim, jak każdy biznesmen, jest trochę takim czarodziejem, który mówi, no to już w tym roku zrobimy ten self-driving, nie?
Mhm.
Czy F, jak to się tam F S D nazywa, czy jakoś tak. Już w tym roku, już za pół roku, już za chwilę, już, już, już wyjdzie, już wyjdzie, tak? Natomiast no, nie wychodzi do końca, tak? Natomiast Elon Musk to, co robi niesamowicie, to jest, to jest strategia, którą ja często, jak mam, są jakieś konferencje i jestem proszony, żeby być prelegentem, to, to ja często o tym mówię. On korzysta po prostu z metody budowania biznesów w metodologii spin, nie? Czyli jakby tworzy biznesy wokół biznesów. I to jest niesamowite, że on kiedyś chciał zrobić coś takiego, o czym nie powiedział nigdy głośno, tylko to można wydedukować z jego ruchów, że chciał stworzyć Teslę, która by zbierała oczywiście cały czas ogromne ilości danych analitycznych, zjeżdżąc samochodem. Jednocześnie stworzył te swoje poprzez SpaceX wysyłane, czyli kolejną jego firmę, wysyłane w kosmos Starlinki, które miały dostarczać bezprzewodowy, prawie darmowy internet do każdego miejsca na świecie, dzięki czemu Tesla by się konektowała cały czas ze Starlinkami w trybie i pobierała dane, ogromne ilości danych analitycznych opartych na A I, a jednocześnie każdy mógłby sobie poprzez tam jego, początkowo firma się nazywała właśnie Solar Roof, jeśli dobrze, jeśli dobrze pamiętam, a potem jakby została wchłonięta przez samą Teslę, że mógłbyś sobie normalnie w świecie budować, ładować te samochody w domu, bo stworzył te takie jakby, jak to się nazywa, jak, jak masz dom, dachówki.
Starlinki. Mhm.
Stworzył dachówki solarne, które normalnie układasz jak dachówkę, ale one generują prąd. Więc wyglądają ładnie, estetycznie, nie ma tam kabli wiszących, tak jak u nas w tej <laughs> fotowoltaice, która jest w Polsce. I one potrafią generować prąd. Jeszcze do tego masz te, tego Powerwalla, którego też stworzył, który jest ogromnym bankiem energii. I on to zrobił zanim wszyscy inni to zrobili. Więc sama idea i koncepcja, żeby złączyć to w jedną synergię spółek, jest niesamowita, nie? Jak on to wymyślił wszystko. Także, także dlatego doceniam go. I to, że kupił Xa, kiedy wszyscy się z niego śmiali, że, że wycena z trzydziestu miliardów spadła do trzech, gdzie on tak naprawdę dzięki Xowi wygrał wybory, Trump, i on do tego się dołożył w dużej mierze i teraz jest w stanie przelobowywać dzięki kontaktom z Trumpem każdą ustawę, która mu pomaga wysyłać na przykład produkty w kosmos. No to jest niesamowite, że on jakby jest na takim etapie i poziomie w stanie myśleć i wyprzedzać pewne fakty, nie? I ktoś mi zaraz tu zarzuci, że ja się zachwycam Elonem Muskiem. Zachwycam się sposobem, w jaki on myśli. Nie zachwycam się Elonem Muskiem, to czy on tam ma A D H D, czy, czy jeszcze jakieś inne K G B, F S B i tak dalej, i tak dalej.
K G B.
Ja tego nie wiem, ale na pewno jego sposób myślenia i budowania biznesów przez synergię jest bardzo fajny, nie? I jakby to podziwiam.
Ale wiesz, ale nawet można się zafascynować samym po prostu jego takim pomysłem na życie, bo na przykład on takie zdanie głosił, że postęp na przykład w technologii to nie jest tak, że to jest jakaś taka stała konstans, że ten postęp występuje, tylko postęp to jest bardzo ciężka praca jakiejś grupy ludzi w jakimś wąskim temacie i tam potem, jak dużo się bardzo zmęczymy, następuje jakiś delikatny postęp. My potem z tego wszyscy korzystamy i tak naprawdę też to, co mówiłeś na przykład parę razy, że startupy są fajne, bo na przykład mogą wynaleźć lek, lek na raka, nie?
Mhm.
I na przykład Musk to jest taki gościu, który ma dużo różnych startupów, pewnie jest cała masa różnych innych, które on poinwestował, których w ogóle nie mamy pojęcia. I to jest taki człowiek, którego rzeczywiście widać to, że kręci to, żeby ten świat zrobił ten kolejny kroczek naprzód właśnie w tej technologii. I na przykład fajnie by było, gdyby ludzie trochę zostawili na przykład to, co teraz się dzieje w polityce i nie skupiali się tylko i wyłącznie na tym, że on jest tam jakiś, tylko też zobaczyli te wszystkie rzeczy, które właśnie z tego typu działania wynikają.
Mhm.
Nie?
Znaczy, no to się z wami nie pokłócę niestety, bo mam akurat w tej kwestii podobne do was zdanie. To znaczy uważam, że, że jakby z mojej optyki, z mojej wiedzy, to ten ruch Muska, żeby tak mocno wejść do polityki, bo to, że wielki biznes jest związany z polityką, to jest oczywiste.
Cholera jasna.
Natomiast on tak bardzo mocno wszedł, bo wizerunkowo wszedł. On tam wychodzi na te wszystkie wiece, gdzieś tam wymachuje rękami, coś tam opowiada i tak dalej, więc on de facto zachowuje się jak polityk, chociaż politykiem nie jest.
Mhm. Mhm.
Jakby z wiedzy, którą mam na dziś dzień, uważam, że to nie był najlepszy ruch strategiczny, ale strategię się najlepiej ocenia, jak się ją kończy.
Bingo.
I wtedy możemy się spotkać, nie wiem, tam za pięć sześć lat i wtedy sobie ocenić, czy ten ruch był ok, czy nie był ok, bo najprawdopodobniej wielu rzeczy teraz nie widzimy, nie? Które zobaczymy w perspektywie czasu. Natomiast co do, co do biznesu, to, to, to ja uważam, że takich Musków, czy ludzi z takim mindsetem powinno być jak najwięcej, czyli ludzi, którzy nie boją się zakwestionować status quo, nie? Bo co do całego mojego hejtu na auta elektryczne, to, to on był pierwszy, który zaczął opowiadać, że na tym można zrobić pieniądze i, i że warto w to iść i zrobił na tym pieniądze. Yy, oczywiście też absolutnie jestem przeciwnikiem, nie widzę żadnego sensu w tych robotach osobistych, ale to, że ja go nie widzę, nie znaczy, że go, że go nie ma, a on jest człowiekiem, który powiedział, a ja właśnie wam pokażę, że, że będziecie kupować te, te, te roboty, będziecie szczęśliwi i jeszcze będziecie mi za to płacić dwadzieścia tysięcy chyba dolarów, nie?
No.
Tak ma tyle kosztować.
Ha! Pierwszy byłbym, który kupi tego robota. Bo, znaczy, a ja pierwszy.
O ja ostatnim.
Absolutnie bezdyskusyjnie pierwszy.
To ja kupię od ciebie używanego.
<laughs> Już o tym rozmawialiśmy kiedyś. Ludzie mają, jest taka tendencja, że to się nazywa ładnie mądrość etapu. Oceniamy po prostu coś na podstawie tego, jakie dane mamy na ten moment i tak oceniamy.
Mhm.
Więc moglibyśmy Elona Muska ocenić już z perspektywy historii. Tak. Debil, który zainwestował w auta elektryczne, to się nigdy nie sprawdzi, bo Ford i tak dalej, M G i te koncerny automotive mają ogromne... Gdzie? Jaki idiota? Samochody elektryczne, jak, jak lodówkę albo mam mikser ładowy. Co on gada? Te, Tesla, która ma wycenę tam ileś półtora biliarda, kurde, nie pamiętam tej.
No nie, to już to mu spadła z tego półtora
No
To mówiłeś, że prawie
do, do dziewięćset.
teraz mu spadła do osiemset siedemdziesięciu miliardów dolarów, tak?
miliona miliardów.
Tak.
Ale była pół, biliard piętnaście, tak czytałem na samym początku. Każdy, bilion, no każdy może sobie cofnąć.
Bilion po naszemu.
E, Elon Musk, który kupił Xa. A co za idiota, po prostu kupił, spadła wycena dziesięciokrotnie, kretyn. I Elon Musk, którego jeszcze teraz nie wiemy, ale pomógł wybrać Trumpowi, teraz wprowadza Dogecoin jako oficjalną walutę krypto w Stanach Zjednoczonych, który przerabia Xa na portal, który jednocześnie będzie portalem do płatności i który będzie spełniał wiele innych, będzie prawdopodobnie największą giełdą do kryptowalut na świecie.
Mhm.
Więc jeszcze tego nie wiemy.
No i ten jeszcze, jeszcze ten jego A I przecież też działa przez Xa.
Grogu, tak, który jeszcze dokładnie w tym momencie jakby jest opracowywany.
Tak.
Więc za chwilę się dowiemy, co będzie robił Elon Musk.
Ale już, już.
Elon Musk, który mówi, jakie roboty, co ty, Szczypczyk mówi, ostatni kupię robota. Po czym e, Trump, który mówi, nie, wprowadzamy cła na chińskie produkty, nie chcemy tanio produkować. No to ludzie otwierają ręce i mówią, jak możemy, no to jak będziemy tanio produkować? Hehehe, ja mam dla was rozwiązanie. Co jeśli wprowadzimy roboty, które będzie, kupimy od pana Elona Muska na masową skalę i fabryki będą produkowały, tak jak fabryki już w Chinach, tak zwane czarne fabryki czy ciemne fabryki, które przy zgaszonych światłach auto, roboty produkują tam na masową skalę samochody i tak dalej.
Mhm.
A Trump powie, no to teraz my będziemy mieli tanią siłę roboczą, która będzie produkowała, bo będziemy roboty od Elona Muska kupować. Nie wiemy tego, mamy mądrość etapu, nie? I teraz w tym momencie każdy ocenia, ale głąb, nie? Ale kretyn się zaangażował w tą politykę i Tesla traci, debil jeden. Ludzie, bądźmy mądrzy na tyle, żeby stwierdzić, że nie wiemy do końca rzeczy, których nie wiemy, bo każdy wie to, co wie, ale nikt nie wie tego, czego nie wie. I mądry człowiek jest w stanie zrozumieć, że nie wie rzeczy, których nie wie. I to zakłada w swoich założeniach, analizach. I to jest mądry człowiek, który potrafi coś takiego powiedzieć.
Wiem, że nic nie wiem, któryś powiedział, nie?
Któryś tam ten powiedział siwy taki jakiś, nie?
No.
Pewnie siwy, łysy i gruby.
René chyba.
René. <laughs> Się śmiejemy tutaj, bo Konrad jest filozofem.
Siwy René.
Z fascynacji, tak, i z zamiłowania.
Zamiłowania. Tak.
Jest tu dwóch filozofów.
No jeden, jeden jest prawdziwy, wiesz, wykształcony, drugi tylko miłośnik.
No, fo, o, jaki tam prawdziwy.
No.
Ja się nie zajmuję filozofią od wielu lat. Także, e, także musimy tutaj, e, wybaczcie, ale przy srogiej ocenie Elona Muska i tego, co Renego nie pisze, ja myślę, że on z tego nic nie robi, śmieje się i pewnie teraz sam odkupuje akcje Tesli, bo wie doskonale, co będzie robił, tak? Choć byłby to pewnie inside trading. Nie, własne akcje można odkupić przez wykup właścicielski.
Znaczy wiecie, to tego, tego nie wiemy, czy jak ktoś napisze gdzieś na, na X-ie Musk, ty debilu, czy on później nie siedzi gdzieś i nie płacze i tam w Polsce jakiś Konrad tak na mnie napisał, no jak on mógł tak na mnie napisać? Skąd wiesz?
Tak, siedzi Musk i tłumaczy, nie?
No.
Kurde.
Co ja takiego zrobiłem? Naprawdę.
No.
Czemu ten Konrad mnie tak nie lubi? Można tak powiedzieć, słuchajcie.